Obiecałaś. Obiecanki, cacanki. Takie różne kwestie mogą w Dzień Dziecka przypominać sobie dzieci, jak to jest z obietnicami. Między dorosłym a dzieckiem, między rodzicem a dzieckiem często występuje taka mała kolizja i dorośli dobrze o tym wiedzą i się przekonali nieraz, pewnie ty też, czy jako dziecko, czy jako dorosły, że jak się dziecku coś obieca, no to można spróbować nie dotrzymać. I dzieci mają taki zestaw zero-jedynkowy w swoim świecie, że nie za bardzo ich interesuje, z jakiego względu i w jakich okolicznościach dorosły nie może spełnić tej obietnicy. No bo to nawet nie ma względu na to, co obiecał, jak obiecał. Ale w tak w gradacji tych obietnic niewypełnionych to pewnie najwyżej stoją lody umówione wcześniej, czy gdzieś tam wyjście wspólne może i do kina. Chociaż to już trąca właśnie o to, co jest chyba najistotniejsze, czyli tak naprawdę obietnicę obecności. Na myśl mi przychodzi taka historia Mateusza, młodego chłopca, którego mama z dnia na dzień wystrzeliła gdzieś w Polskę, zostawiając jego ojca i jego na wspólne bycie razem. Ojciec próbował jakoś ogarnąć system. Obiecywano mu z pomocy, że dostanie przydział na węgiel, żeby tylko dźwignął trochę tematu, żeby wymalował pokój synowi, żeby to jakoś funkcjonowało. Pamiętam, jak spotkałem Mateusza przyklejonego z nosem do drzwi w domu dziecka, do którego trafił. I ojciec mu obiecał, że przyjdzie go odwiedzić. Chłopiec codziennie przyklejony do szyby czekał na to, że ojciec wróci. No i można się domyślać, jak to spotkanie się sfinalizowało. Są obietnice bez pokrycia i to ze względu na różne historie naszego życia. Nie wiem, jakie obietnice ty złożyłeś i komu, jak ważnej dla ciebie osobie. Składamy też obietnicę Bogu, że jak coś tam się uda, jakiś pożar być może ugasić, albo żeby strat za dużych nie było, no to my wtedy deklarujemy różne miejsca i rzeczy. Czego to nie zrobimy, w czym to tam się nie uporządkujemy, czy nie ogarniemy. Ale gadka dzisiaj o tych obietnicach z tego względu, że drugie czytanie kończy się dzisiaj taką zachętą, a takim zaproszeniem, żeby trzymać się nieruchomo, jakby nieinwazyjnie, to nie jest to słowo, tam w oryginał trzeba zajrzeć, ale żeby nas nic nie poruszyło w puszczeniu nadziei, że godny jest zaufania ten, który daje obietnicę.
Jak się dziecko przejedzie na dorosłym, który raz obiecał, a nie dotrzymał, to na dzień dobry już oblał test na zaufanie i na autentyczność. I to nie ma tak, że z łatwością wejdziemy w to, żeby komuś dawać kredyt zaufania, że jak ktoś coś obiecuje, to słowa dotrzymuje. I te niedotrzymane obietnice już w ramach dojrzewania i czy tam swoich lat powoli odchodzą nawet nie do lamusa, ale naturalnie dziecko wyrasta z tego, że już za wszelką cenę nie egzekwuje tych nieotrzymanych i niespełnionych obietnic. A dzisiaj Jezus mówi, że spełni obietnicę, którą daje Ojciec. A Ojciec daje obietnicę, że jak Jezus wraca, dzisiaj wstępuje do nieba, po tym jak złożył z siebie ofiarę i zapłacił za wszystkie nasze kwity, wszystkie paragony, wszystkie faktury naszych przypałów, takich czy innych, to wraca wykonać jeszcze jeden bardzo ważny manewr, czyli stanąć obok Ojca, żeby być moim adwokatem. Że jak przyjdę na sąd, jak mi się życie skończy, a nie wiem kiedy to będzie, to Jezus będzie stał za mną jako za dzieckiem Boga i przypominał, to jest twoje dziecko, nie jakiemuś złemu, amnezyjnemu dziadkowi z Alzheimerem, tylko będzie stawał w mojej obronie, przypominając też dobre rzeczy. Yy, oczywiście, że to się dokona też i z moich yy, grzechów, z konsekwencji tego, co ten mój grzech spowodował w życiu moim i innych. Yy, ale tą nieobecność Jezusa tutaj ma wypełnić i nie zostawi mnie samego w tych niespełnionych też obietnicach komuś, czy, yy, czy też niejednokrotnie dajesz jeszcze sobie obietnicę. Obiecuję ci, nie wiem, czy tak miałeś kiedyś, czy miałeś tak w życiu, że sobie coś obiecałeś, że nigdy czegoś albo zawsze tak, albo nie wiem, jaką to miało konsystencję <clears throat> treściową, ale że sobie obiecujemy różne rzeczy i jak już się na sobie człowiek przejedzie, prześlizgnie, jak się na sobie wyłoży na tych swoich obietnicach, czy to w nałogach, czy w jakichś innych sytuacjach, to już wie, że tam za dużo nie będzie na siebie stawiał. Jak na konia wyścigowego, który rokuje dobrą wygraną. Czy wygrane, nie wiem. Tak to się pewnie jakoś odmienia. Zmierzam do tego, że ten świat dziecka niejednokrotnie, niejednokrotnie bez pokrycia czasami obietnicowego, to co śpiewała dawno lat temu parę Arka Noego, że jak Bóg coś obiecuje, to zawsze słowa dotrzymuje i tym się różnimy.
To, że dla mnie złapanie się dzisiaj za taki kłaczek nadziei, że niewzruszone ma być we mnie to przeświadczenie, gdzie znikąd może mm, nie rokuje, że ktoś spełni jakąś obietnicę, a w zasadzie to już dajesz sobie na luz w życiu, że ja żadnych obietnic nie potrzebuję, bo jak masz kogoś, nie wiem, alkoholowego, notorycznie kłamiącego wokół siebie, czy kogoś, kto przejechał cię w zaufaniu, albo może ty jesteś dla kogoś taką osobą, to wiesz, że te obietnice nie robią nic, że to słowa na wiatr albo i przeminęło z wiatrem. I w tym wszystkim to, co daje nadzieję, to, że Bóg, jeżeli obiecał, że wyleje Ducha Świętego w twoje serce z łaską pokoju, z łaską miłości, z łaską zaopiekowania, przytulenia, że cię nie porzuci w jakiejś beznadziei, w której być może prędzej czy później będziesz, że jeżeli masz takie poczucie, że nie warto żadnym słowom wierzyć, że, że te wszystkie słowa są puste, które do ciebie docierają, które ktoś kieruje do ciebie, wszystkie te deklaracje, wszystkie te obiecuję ci, yy, że są puste jak wydmuszka, to Bóg przychodzi w takie doświadczenie i mówi, ale ja ci obiecałem, że będę z tobą, bo ja jestem, jestem Emanuelem i bez względu na to, jak odczuwasz, gdzie jesteś, gdzie jesteś teraz w osadzeniu swoim, to ja ci mówię, mój dzieciaku kochany, że cię nie zostawię. Nie zostawię cię nigdy, bo to wszystko, co się dzieje wokół nas, to jest skończone. To prędzej czy później się skończy. Nie ma tak, że to będzie trwało wiecznie. Ale wiecznie to ma trwać niebo w nas przez to, że dajemy się porwać Jego słowu, Jego obietnicy, że cię nie wykręci, że jak przyjdzie wieża ciśnień, właśnie sobie mijam teraz wieżę ciśnień w Giżycku, <clears throat> a pan się władował rowerem, bo się zapatrzył na słup. Czasami można wywalić albo w wieżę ciśnień, albo w jakiś znak, którego nie zauważysz i po prostu jest dzwon. To Bóg jest stały ze swoim słowem i mówi: hej, dzieciak, ja przynoszę w twoje serce, przynoszę w twoje życie, przynoszę teraz w ten czas, gdzie może jedziesz na czerwonym, gdzie może masz jakieś nieufności, może masz jakiś taki czas teraz, gdzie potrzebujesz słowa wzmocnienia, to ja przychodzę i obiecuję ci, że tchnę w to, co masz teraz życie, że w to, co się teraz w tobie dzieje i wydaje się, że tam nigdy nieba nie będzie, że się nad tobą niebo nie otworzy, mimo tego, że słońce świeci, gwiazdy wschodzą i tak cyrkulacyjnie, to ja zapalam w twoim sercu nadzieję.
No i tyle. Co tam więcej gadać. Na ten Dzień Dziecka, który nie wiem jak przeżyłaś czy przeżyłeś, hmm, chcę Ci życzyć tego, żeby w środku była taka przestrzeń właśnie dla dziecka, które się da przytulić, które da się zaopiekować, które da się pociągnąć, które da się gdzieś zaprosić, które da się pochichrać, które da się pogilgotać, połaskotać, które da się wzbudzić takie uczucia te dziecięce, które są takie autentyczne, prawdziwe. Żebyś mógł ze sobą i sama ze sobą yy, doświadczyć i odczuć, że jest ktoś, kto dał Ci obietnicę na Twoje życie, że będziesz żył, nie wegetował, że będziesz żył. Niech Cię w tym błogosławi, strzeże Bóg Wszechmogący. Ojciec, Syn, Duch Święty. Amen. Życzę Ci dobrej wieży ciśnień. Pozdrawiam.